Okej, dziewczyny, która otworzy pierwsza? Zróbmy to razem. Czy to pizza? Odlot. Emma dostała tanią wersję ulubionej pizzy. A pizza Marii wygląda apetycznie. Wow, co to jest? Pizza premium? Mia, nie zemdlej. Wszystko w porządku? Świetnie. Czas na to spojrzeć. Wow, czy to pizza z małżami? Jest taka droga. Ale Mia wcale nie uważa ich za apetyczne. Pozbyła się więc niepotrzebnych małży. Ostrożniej! A teraz możemy spróbować pizzy? No i co myślisz? Co za ohyda! Fu! Chcę się umyć zęby. O! Mia chyba ma pomysł. Wzięła sztućce i odcina ranciki? Może będą smaczne. Ojej, no wygląda na to, że brzegi pizzy zrobiły na Mii dużo większe wrażenie. No to smacznego. Ale to było dobre. Marii, twoja kolej. Moja ulubiona pizza. Wyjątkowy smak. Czekaj.
Could you please?
Co, chcesz rancik? No dobra. Jaka ona jest dziwna. No dobrze, kontynuuję. Który kawałek zjeść? Zjem wszystko naraz. A teraz kolejny. I kolejny. Ale to było dobre. Emma, twoja kolej. Wygląda na to, że Emma wcale nie jest zaznajomiona z mrożoną pizzą. Trzeba ją rozgrzać, a nie bić. No dalej, Emma, pomyśl. Co? A, osobisty kucharz Emmy chce przygotować dla niej tę pizzę. Wspaniale jest mieć szefa kuchni, co? Zaraz przyrządzi pizzę na tym fantazyjnym grillu. Cóż mogę powiedzieć, bogate życie ma wiele zalet. Wygląda na to, że pizza Emmy jest już gotowa. No, jest całkiem nieźle. Emma jak prawdziwa dama przestrzega wszystkich zasad etykiety. Szef kuchni jest gotowy do podania pizzy. Wow, to prawdziwe złoto! Jak pięknie! Na pewno jest pyszne. Dalej, Emma, próbuj. Cóż za soczysty kawałek. Fu, okropność! No niestety, wygląda na to, że danie, które jest ładne, nie zawsze dobrze smakuje. Marie nie może się doczekać, żeby zobaczyć swoją porcję. O, to makaron. Nie wygląda źle. Mia ślini się na jego widok. Czas spróbować. Zawijamy trochę makaronu na widelec i dobrze przeżuwamy.
Chyba Marie nie doceniła smaku tego makaronu. No oczywiście, przecież prawdziwy makaron potrzebuje sosu. A jaki jest do tego lepszy sos niż ketchup? O tak, im więcej keczupu, tym lepiej. Wygląda na to, że ketchup nie jest wystarczająco wyrafinowany dla Emmy, która jest przyzwyczajona do luksusu. Ostrożnie, Marie, Mia ma oko na twoje danie. Można próbować. Pyszności. Tymczasem Emma kręci nosem na makaron Marii. Rewelacja! Palce lizać. Mia, twoja kolej. Zobaczmy. O, co to jest? Czarny makaron z owocami morza? Już wcześniej dowiedzieliśmy się, że Mia nie jest wielką fanką owoców morza. Co się stało, Emma? Wygląda na to, że Emma bardzo chciała to danie. Lepiej zobacz, co ty dostałaś. O, to chyba makaron błyskawiczny. No nie, tego nie jedzą księżniczki. Emma wolałaby czarny makaron z owocami morza. Na pewno można jeszcze coś wymyślić. Emma, trzeba ratować sytuację. A, no oczywiście. Kolejna zaleta bycia bogatym. Pieniądze. Mia, co ty na to? Wow! No najwyraźniej makaron z zupki chińskiej przyciągnął ją nawet bardziej niż pieniążki. Teraz wszyscy są szczęśliwi. Emma w końcu może cieszyć się swoim ulubionym makaronem z owoców morza. A Mia cieszy się swoim. A Marie? Marie zajęła się kasą. No cóż można powiedzieć. Udana transakcja. Emma chyba zdobyła się na odwagę i otworzyła swoje danie jako pierwsza. Sprawdźmy. Czy to kawa rozpuszczalna? Emma po raz pierwszy widzi coś takiego. Zdecydowanie potrzebuje pomocy z tą torebką kawy. Zaraz Mia podzieli się swoim doświadczeniem. Ja też potrzebuję kubka. Wszystko ci pokażę. Otwieramy torebeczkę. Wsypujemy całą zawartość do gorącej wody i mieszamy. Właśnie tak gotowe. Co za zapach. To moja ulubiona kawa. Trzymaj. Twój napój jest gotowy, Emma. Czas spróbować. Pierwszy łyk. I... Oj, ta kawa chyba nie smakuje Emmie. Nasza księżniczka nie jest przyzwyczajona do tego rodzaju kawy. Przykro mi, kochanie, będziesz musiała dokończyć. Niestety takie są zasady challenge'u. Ale zasady są po to, żeby je łamać, prawda? No cześć, no cześć! Gdzie by to wylać? O, tutaj. Nikogo tam nie było, wydawało ci się. Już wypiłam, wasza kolej.
Ojej, czy to cappuccino ze Starbucksa? Moje ulubione. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Co za bogaty smak. Mogłabym wypić jeszcze 5 takich. Została jeszcze śmietanka. Mia, twoja kawa czeka na ciebie. No co za eleganckie podanie kawy. Wszystko jest takie złote i wykwintne. Mia, mam nadzieję, że to ogarniesz. No gdzie są twoje maniery? Ups. Jak to się znalazło na Marii? To okropne. To nie było specjalnie. Mia, czas spróbować twojej pysznej czekoladki. Jaki delikatny krem w środku. O, co to jest? Cynamon? Ojej. Mia, nie trzeba było przesadzać. Dobra, co mamy tam dalej? Kawa. To jest całkiem smaczne. Ojej, wygląda na to, że ta złota kawa może sprawić, że twoje zęby też są złote. O, a co to jest? Szklanka wody? No to spróbuję. Mia, wodę podają razem z kawą, ale nie po to, żeby przepłukać sobie buzię. No dobra, chociaż tak też można. No i co my tu mamy? Burgery. Wow. Marie dostała taniego burgera. Ale tani nie zawsze oznacza zły. A jakiego soczystego burgera dostała Mia? Co to jest? Złoty burger dla złotej dziewczyny. Emma jest zachwycona. Mia chyba zgłodniała. Ale nic dziwnego, miała przed sobą takiego apetycznego burgera. Ona je jak prosie. Ale przynajmniej szybko sobie poradziła. Ups. Cóż, jak to mówią, nie ma co w sobie tego trzymać. No i na koniec kilka warzyw. No maniery nie są twoją mocną stroną, Mia. Dobra, teraz twoja kolej, Marie. Kurczę, ten burger jest do bani. O, no oczywiście. Ketchup i musztarda nigdy mnie nie zawiodły. Najważniejsze dodać więcej wszystkiego. Świetnie, próbuję. Wow, no od razu lepiej. Takie pyszne. Palce lizać. No i jak? Najlepszy burger, jakiego kiedykolwiek jadłam. Emma, teraz ty. Emma jest gotowa skosztować swojego złotego burgera. Ale czegoś tu brakuje. Ach, no oczywiście, za chwilę pomocnik przyniesie to, czego potrzebuje. Burgera należy jeść w rękawiczkach. Tak robią prawdziwe księżniczki. A złoty burger powinien być jedzony w złotych rękawiczkach. To ma sens.
Wow!
No to zaczynamy.
Co za wykwintny smak. Tak, ten złoty burger zasługuje na to, by znaleźć się w menu Emmy. Dziewczyny są po prostu zazdrosne. Rękawiczki spełniły swoje zadanie. Emma już ich nie potrzebuje. Dla Emmy to śmieci, a dla dziewczyn prawdziwe skarby. Dziewczyny, dowiedzmy się, co tam jest. Raz, dwa, trzy. Mia, to nie fair. Pączek. Wygląda całkiem zwyczajnie, ale czasami najprostsze jedzenie jest najsmaczniejsze. Czas spróbować. Wygląda na to, że Mia naprawdę go polubiła. A może po prostu jest taka głodna. W każdym razie skończyliśmy z pączkiem Mii. Kto następny?
Aha.
Emma, teraz ty. No dobrze, zobaczmy. Chwileczkę. Asystent! Co tak wolno? Dziękuję, możesz już iść. Jak ja sobie poradzę bez moich ukochanych złotych sztućców? Odkroimy kawałek. O tak. Wow. To jest takie dobre! Co za wspaniały krem! Co za lukier! To jest takie pyszne! Nie mogę się zatrzymać! Zróbmy jej zdjęcie. Miam, miam, miam. Co to było? To nie fair! Marii, teraz ty. Wow, co za wspaniały złoty pączek! Jest po prostu pokryty złotem.
Wow!
Jaki pyszny! Wygląda na to, że to danie jest bardzo ładne i bardzo smaczne. Ojej, ten pączek po prostu zniknął w ustach Marii. Zazwyczaj ludzie próbują rozciągnąć przyjemność, ale nie tym razem. A ja mam całą piramidę. Wow, ale ze mnie szczęściarz. Tina ma tylko jedną. Spójrzcie, to przezabawne. <laughs> Dajcie mi spokój. Tak, mam tylko jedną gumę. I w dodatku jej nie złapałam. Tina, ty to jak zawsze. No dalej, i tak musisz ją zjeść. Czekamy na ciebie. No dobra. Jest całkiem smaczna. Patrzcie na mojego balona. Ups.
Really?
Aha, co za ubaw. Fuj, co ty zrobiłaś, Tina? A, zdejmijcie to ze mnie! Daj, pomogę ci! O nie, wyrwałem ci brew! O rany! Oskar, co ty zrobiłeś? Naprawię to, proszę. Okej, brew jest na swoim miejscu? Uff, hurra! Ej, ty! Co jest?
What?
Twoja kolej. A, no tak. Uwielbiam gumę balonową. Jestem zdecydowanie lepsza w dmuchaniu balonów niż Tina. Zaraz wam pokażę.
Wow, widziałaś to? Nadmuchała wielkiego balona. Ej, Oskar, a może rozwalimy tego balonika, co? Świetny pomysł! Co ty zrobiłeś? Mam teraz brodę z gumy. No i z czego się śmiejecie? Zaraz przeżuję to jeszcze raz. Fuj, to naprawdę obrzydliwe. Gotowe, twoja kolej, Oskar. No ruszaj. No dobra, to zaczynam! Auć, zburzyłem wieżę i teraz boli mnie ręka. Ej, zabierać te ręce, to jest wszystko moje. O, ta guma smakuje całkiem nieźle, nadmucham balona. Patrzcie, fajny, co nie? Jest idealny. Super. Ej, nie dotykajcie go, bo go przebijecie. Lepiej przywiążę go do krzesła. I nawet na niego nie patrzcie. Nadmucham jeszcze więcej balonów. I jeszcze więcej. Co za nudy, Oskar, długo jeszcze? Skończyłem! Cała masa balonów. Ej, co się dzieje? Czy ja lecę? Dziewczyny, pomocy! Wow, żelkowe oczy, uwielbiam je. A ja mam ich całą górę. Aha, Tina, patrz! Julie znowu nie ma szczęścia. Ma tylko jedno żelkowe oko. No i co z tego? Jedno oko też jest fajne. Mogę rozciągnąć przyjemność. W środku jest naprawdę pyszne truskawkowe nadzienie. Super! Palce lizać. Oskar, twoja kolej. Świetnie, bo jestem taki głodny. Ej, tak właściwie to moja kolej. A no tak, masz rację. Mam średnią porcję, więc poradzę sobie z nią naprawdę szybko. Zobaczcie, co wymyśliłam. Jak wam się podoba mój manikir? Fajny, prawda? Jest też pyszny. Ale czad! Tina ma niezłego farta. O tak, po prostu kocham żelki. O nie, co z moim gardłem? Nie mogę oddychać. <laughs> O nie, Tina! Czy wszystko w porządku? Wow! Uff, dzięki, Oskar. Zapomnij! Teraz moja kolej, żeby coś przekąsić. Wskakujcie żelki do mojej buzi. Ach, niesamowite! Te żelkowe oczy są takie pyszne. Po prostu nie mogę się oderwać. Ej, przestań! Ale ja też chcę. Tu jest porcja tylko dla jednej osoby. Czyli dla mnie. Wy już zjadłyście swoje porcje, ta jest moja. Prawie skończyłem, zostały mi tylko dwa żelki. No to daj nam proszę po jednym. Szybciutko. Tak, akurat dla nas wystarczy. Nie i jeszcze raz nie. Ach, to było naprawdę pyszne. Czy ja mam oczy na całej twarzy? Aaaa!
Wow, to frytki! Jak to? Dlaczego mam tylko jedną frytkę? Nawet średnia porcja to za mało. Wow, to mój szczęśliwy dzień. A, Julie ma znowu jakiegoś okruszka. No bardzo zabawne, naprawdę. Ach, co za zapach. Biedactwo, no zjadaj już! Zjem kiedy i jak będę chciała. O, teraz mam dwie frytki, są takie smaczne. Niesamowite. Oskar, do dzieła, na co czekasz? Mówisz, masz. Zjem sobie moje fryteczki z sosem. Pyszne, co, Julie? Palce lizać. Chyba wiem, jak dać mu nauczkę. Dodam mu ostrego sosu, kiedy nie będzie patrzył. To będzie przezabawne. Ekstra! Niczego nie zauważył. To będzie epickie. Ale to jest pyszne. O rany! Gorąco mi! Jestem cały rozpalony! Aaaa! Chwileczkę! Wiem, co robić. Uratuję cię, tu jest woda. Uff, przeszło mi dzięki, Tina. Nie ma za co. Ej, przestań chlapać, Oskar! Przepraszam, już jest okej. Mam świetny pomysł, jak zjeść moje frytki. Wezmę troszkę keczupu i wyleję go na wierzch, jak fontannę. Właśnie tak. Super, to wygląda mega pysznie. Ech, skończył mi się keczup. Zabierajcie ręce, to wszystko jest moje. No co za pyszności. Ale z nich chciwuska. Już wiem, założę się, że nie zauważy, jeśli ukradnę jedną fryteczkę. Pyszka. O nie! Frytka utknęła mi w gardle. Czekaj, pomogę ci. No wyłaź w końcu. A, to boli! Daj mi go tu. I cyk. Och, to nie zadziałało. No dobra, zaraz się bardziej przyłożę. Oskar! Czy to była frytka? Czy to była moja frytka? Prawie umarłem. To za karę. Ech, tym razem ja mam jednego pączka. No dobra, spróbujmy. Co? O rany, farciara z ciebie! Zgadza się, mam całą górę pączków. Nareszcie i mnie się poszczęściło. Super, starczy dla nas wszystkich. Ej, spadać stąd, te pączki są moje. Zaczynaj, Tina. No dobra. Mam pomysł. Skoro mam tylko jednego pączka, to zjem go w wyjątkowy sposób, jak w restauracji, z nożem i widelcem.
Życzcie mi smacznego, moi drodzy. Jaki pyszny. Czuję się jak z wyższej sfery. Oskar, twoja kolej. No wspaniale, w końcu zjem moje pyszniutkie pączki. O nie, gdzie twoje maniery? Nieważne, najważniejsze, że to mi tak smakuje. Te pączki są boskie. O, zostały jeszcze okruchy. Co za uczta. Fuj, nie mogę na to patrzeć, zachowujesz się jak zwierzę. Skończyłem. O, dokładka. Zapomnij, masz już dość. To są moje. No co za cudowności. Mam świetny pomysł. Zbuduję wysoką wieżę z pączków. To będzie naprawdę coś wyjątkowego. A całość zjem jak burgera. Jak to zmieścisz w ustach? Fajnie to wygląda, co? O nie! Zaraz się z tym przewrócę! Nie! Ups. Co z tobą, Julie? W sumie dopóki nie patrzy, możemy zjeść po pączku. To było coś. Spoko, częstujcie się. Co kryje się pod tymi pudełkami? Zaraz nauczycielka wszystko opowie. No, dzień dobry. Nie rozumiecie? Pokazałam waszą pierwszą nagrodę. Lalkę Barbie. Sprawdźmy, czym będziecie ją rysować. Jeszcze nie możemy sprawdzić? Chwilka, muszę włączyć stoper. Czas, start, zaczynajcie. Nie mogę się doczekać, żeby sprawdzić, co tu jest. Jedna zwykła kredka? No okej. A co ma Emma? Wow! A ja mam cały zestaw farb plakatowych. Pokonam cię. Nie ma mowy, rozumiesz? O nie! Mój pędzelek jest teraz w koszu. Dzięki, Marii. Muszę coś wymyślić. Wiem, mam przecież palce. Użyję ich do narysowania idealnego obrazka. Patrzcie! Kolorowo i pięknie. Co by tu jeszcze dodać? O właśnie! Dobrze, równiutko. Jak trudno jest rysować kredką. W dodatku się złamała. Dobrze, że mam temperówkę. Jak to? Dobrze, spróbuję jeszcze raz. Tak tęsknię za Charlesem. Jest taki słodki. O nie! Zamyśliłam się i stemperowałam całą kredkę. Ale chwila! Sukienka z opiłków kredki wygląda bardzo oryginalnie. Wszystko gotowe. Co? Czas zaraz się skończy? Mam mniej niż minutę na dokończenie rysunku, więc włączam tryb turbo.
Głowa, ciało, włosy. Nie wolno zapominać o rękach. Uff, mamy to. Pokażcie swoje rysunki, młode damy. Emma, co to za bazgroły? Tak rysują małe dzieci w przedszkolu, to okropne. Marie? Proszę spojrzeć. Brawo! Pięknie i oryginalnie. Wygrywasz. Weź swoją lalkę Barbie. Hurra! Mam Barbie! Jest taka piękna. Chodź do mnie, moja słodka. Nikomu cię nie oddam. Jesteś po prostu urocza. Emma, zabieraj swoje brudne ręce. Moja Barbie. Patrzcie, co dla was mam. Haha, nabrałam was. Właściwie to mam dla was pieska. Spójrzcie na tego słodziaka. Tylko najlepsza dostanie pieska, a czas ucieka. Ej, więc czym będę rysować tym razem? Co? To kreda? I to wszystko? Chciałabym mieć coś fajnego. Wow, mazaki! Mój wewnętrzny artysta jest zachwycony.
Okay.
Zaraz narysuję najlepszego pieska na świecie. Zacznę od konturów.
No.
Nie, nie podoba mi się. Spróbuję jeszcze raz. Och, to straszne! To też się nie nadaje i to też nie. Przepraszam, Emma, mam tu kryzys twórczy. Chociaż chwileczkę. Mam pomysł. Mogę obrysować rękę i wyjdzie mi psi pyszczek. Tak, o to mi chodziło. Emma, nie podglądaj. Rysuj sobie swoją kredą. No i będę rysować. I zrobię to lepiej niż ty, Marie. Mam świetny pomysł. Pokruszyłam moją kredę w dłoniach, wysypałam wszystko na kartkę papieru i narysowałam słodką psią mordkę. Gotowe. Zaraz twój rysunek zniknie stąd w mgnieniu oka. Masz tu coś pod nosem. Oj, Marie, nie! Czas się skończył, pokażcie swoje prace. Wow, Marie, wyszedł ci całkiem piękny piesek. A co tam ma Emma? Emma, jak ci nie wstyd pokazywać coś takiego? Dostajesz dwóje, a Marie dostaje nagrodę. Mam ochotę zapaść się pod ziemię. Moja słodka, idź do swojej nowej właścicielki. Ojej, jaka ona jest piękna! Jakie ma słodkie uszy! Ślicznotka. A masz, tobie też dowalę! Ojej, przepraszam, już jesteście. Oto wasza nowa nagroda, Nintendo Switch.
Widzę, że wam się podoba. Świetnie, czas start.
Okay.
Sprawdźmy, co tu mam. Ej, Marie, ja chciałam to zrobić. O, mam plastelinę. Fajnie się wygina. A co ja dostałam? O, jaki fajny długopis. Auć, ostry. Już rozumiem, trzeba nim wydrapać rysunek na specjalnym czarnym papierze. Mogę to zrobić w mgnieniu oka. A ja zrobię nie tylko szybciej niż ty, ale i ładniej.
No.
Wałkowanie plasteliny troszkę się zejdzie. Mam lepszy pomysł.
What?
I ja nic nie zrobiłam, naprawdę. Uff, udało mi się. Właśnie chciało mi się pić, od razu coś przekąszę. Hurra, tego właśnie potrzebowałam. Etui od telefonu. Położę tutaj wszystkie kawałki plasteliny i rozwałkuję. A potem dodam detale w postaci przycisków. Gotowe! Muszę to tylko wyjąć z etui i nagroda jest moja. Jestem gotowa, żeby pokazać moją pracę. No i jak? Bardzo się starałam. Fajnie, że się starałaś, ale wyszło tak sobie. Emma? Wow, wygląda jak prawdziwy. Gratuluję, nagroda jest twoja. Hurra! Nie chcę się z tym rozstawać. Dziękuję bardzo. To najlepsza nagroda w moim życiu. Marie, chcesz ze mną zagrać? No to lecimy. To jest dla ciebie, a to dla mnie. To też z tobą wygram. Dziewczyny, uff, ledwo to przytaszczyłam. To jest wasza nowa nagroda. Czas ucieka, więc pospieszcie się i zaczynajcie. Czym będę rysować tym razem? O, spryskiwacz do wody i koraliki. Ekstra! Emma, musisz się odświeżyć. Przestań! Stop! Mam dość waszych wybryków. Dobrze, dobrze. Lepiej otworzę swoje pudełko. Wow, dostałam zestaw prawdziwego artysty. A ja na początek wybiorę żółte kulki. Będą doskonale odwzorowywać kolor lizaka. Teraz mogę dodać białe. Idzie mi całkiem spoko. A ja wezmę żółtą farbę i narysuję kontury. Ojej, nic mi z tego nie wyszło. No to pora na plan B. Wylewam żółtą farbę. A teraz gdzieś tu była moja guma. O, tu jest! Pożuję ją troszkę, żeby zrobiła się miękka. Co za ohyda! Ale dzięki temu moja praca będzie lepsza niż twoja. Nadmuchałam już balon, zanurzam go w farbie. A teraz odbijam na papierze. Idealny, równy okrąg jest gotowy. Wyszło bombowo! Marie, możesz zapomnieć o lizaku. Zwycięstwo jest moje. Dziewczyny, czas minął. Jestem gotowa, żeby ocenić wasze prace. Emma? Wyszło całkiem fajnie. A co tam u Marii? Proszę, oto moje kolejne arcydzieło.
No nie wiem, Marie, coś ci poszło nie tak. Dlatego wygrywa Emma. Możesz zabierać swojego lizaka. Jestem najlepsza, najlepsza. No co za ciężar. Proszę. O rany, ale super. Nie mogę się doczekać, kiedy tego spróbuję. Pyszności. Nie smuć się, Marie. Możesz jeść z drugiej strony.